Kandydatura Marka Jakubiaka jest identyczną kandydaturą, jaka miała miejsce w poprzednich wyborach prezydenckich, czyli Marek Jakubiak został wystawiony po to, by uszczknąć tych wyborców, którzy potencjalnie zagłosowaliby na Konfederację. To nie jest żadna teoria z kosmosu, taka jest prawda. To jest bardzo brzydka zagrywka, jeśli, jeżeli bierze w tym udział obóz Zjednoczonej Prawicy, który chciałby nam uszknąć wyborców. Ja bardzo szanuję Marka Jakubiaka, my się znamy, mamy bardzo po-, podobne poglądy polityczne, wiem, że dociera do dużej grupy społecznej, mówi bardzo dobre rzeczy i ma bardzo dobre poglądy. Natomiast, pani redaktor, no prawda jest taka, że jeżeli Marek Jakubiak wystartuje, <clears throat> niech zdobędzie kilkaset tysięcy głosów, kilkadziesiąt tysięcy, cokolwiek. W drugiej turze, jeżeli do drugiej tury wszedłby kandydat Prawa i Sprawiedliwości, to oczywiste jest, że w interesie Prawa i Sprawiedliwości jest to, by Marek Jakubiak odbierał wyborców Konfederacji i w drugiej turze przekazał ich na kandydata Prawa i Sprawiedliwości, więc docelowo Marek Jakubiak, głos na Marka Jakubiaka jest głosem na Prawo i Sprawiedliwość.